Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze serii gry The Sims 2 Oldcastle. Tak, jesteśmy u Sanjaya, Brittany zaraz przyjdzie, właśnie <laughs> Sanjay się na nią spojrzał. I zjedzą sobie płatki. Tak, takie śniadanko. Postanowiłam, że dogram dzisiaj pozostałe 2 dni u Sanjaya oraz 2 dni u Kevina, Castora i Jane.
Obla.
<laughs> I później zajmiemy się, nie wiem czy dokładnie później od razu przejdziemy do
Ralo.
<clears throat> Tiffany i dziecka i sprawy z dzieckiem i też ślubu, wesela i tak dalej, i tak dalej. Czy jeszcze to zostawię trochę później w turze, bo teraz mam trochę taki bałagan w życiu. <laughs> W sensie mam mało, znowu mi się skurcza czas na nagrywanie i obstawiam, że z dziećmi jest zawsze tak, że potrzeba wiele czasu na to poświęcić. No super, smacznego, Brit. <laughs> Mam dodatek zapaszkowy. I co chciałam? I co mówiłam? Wracając do wątku, z dziećmi w Simsach 2 przynajmniej jest tak, z genami, z tym wszystkim i ja to w ogóle hodowlę prowadzę, bo kolory muszą być te takie, jakie ja zapragnę. <laughs> Albo bliżej zbliżone, no i płeć również tak samo. Także jest losowanko, później jest wychodzenie z rodziny, no i tak dalej, i tak dalej. Także na to wolę sobie pozostawić trochę więcej czasu, a że ja mam tego czasu teraz troszkę mniej, wolę się zająć jakimiś sprawami mniej absorbującymi i tak kupiłam tutaj Tiffany boisko. Chcę zobaczyć, czy jej się uda ten sport zdobyć. Też kondycję się uczy, bo na to mam moda, czy nie wiem, bo na coś ściągałam moda, że oni się uczą jakichś danych umiejętności z czegoś, na przykład z pisania. Z pisania się uczą kreatywności na komputerze, jak piszą książkę czy coś tam. Tobie nie kupiłam żadnego instrumentu, bo już mnie na to nie stać. O, zdobyła. Zdobyła punkt. Może rozmawiać o tym hobby. Oczywiście już chce jej się, znaczy nie jej się chce, tylko potrzebuje, higiena jej dramatycznie spadła i potrzebuje skorzystać z prysznica. Biorąc uwagę, że wzrosło jej o 1 punkt tutaj w hobby, w sporcie, to moja teza na temat tego, że hobby nie rośnie na parcelach publicznych, mogła być prawdą. Ale nie przeprowadziłam jeszcze testu. Niedługo Na to zabraknie mi, znaczy nadal nie mam na to czasu, dlatego nie przeprowadziłam testów nadal na ten mod community time, a już mówiłam o tym jakiś czas temu. Chciałam, żeby kogoś zaprosiła, skoro chcę rozmawiać o tym hobby. W sumie nie skoro chcę, tylko może. Mogłaby ze swoim prawie narzeczonym, ale on jest teraz zajęty. Nie wiem, czy po Jimmy'ego to jest dobry pomysł. Może po Heather. Na pewno dobrym pomysłem, żeby kogoś zaprosić z tej listy jest aktualnie Tiffany, bo jest w ciąży, także na pewno nie chodzi do pracy. A jakie mam plany na ten odcinek? No to przede wszystkim chcę... <laughs> Może trochę tutaj źle to kupiłam, ale chciałam tutaj u nich już pokupować jakieś rzeczy wizytowe, jakiś strój, coś takiego i również u Kevina, Castora, Jane również. No dobra, porozmawiaj sobie o tym sporcie. Ty byś chciał zdobyć trzech przyjaciół, no to sobie zadzwoń. I tyle z zadzwonienia. Chcesz też poznać kogoś nowego. A ty Heather znasz? Znasz. Możesz porozmawiać ze Sam, to może się z nią zaprzyjaźnisz. O, no i zaprzyjaźnił się z nią. Sanjay się teraz ciężko uczy. Zdobył już punkt charyzmy, teraz pracuje nad punktem techniki. No, punktu kreatywności na razie i tak nie zdobędzie, bo nie ma jak. <laughs> No, Brittany dostała awans. <laughs> Nie. No dobra. O. O. Dobra, nie było to zbyt skomplikowane. Ja się zawsze przy tych kartach okazji boję, że ktoś straci pracę. To by było najgorsze. Zdegradowanie nie jest jeszcze takie złe jak utrata pracy. Wiadomo. Ale Brittany tutaj zyskuje punkt kondycji i charyzmy. Okej. Zadzwoń po taksówkę i pójdziecie razem. A, bo ona dostała awans. Łatwo mi to przyszło zauważyć. O, widzę, że ty chcesz do wszystkich teraz dzwonić i chcesz jechać na wakacje. Może kiedyś. <laughs> Zaraz ci się znowu uszczuplą środki do życia. Chociaż jutro przychodzą rachunki, także muszę tak stopniowo. Na pewno chcę dzienne i wizytowe. Jak chcesz poznać jeszcze kogoś nowego, to tutaj masz jakąś Jill Smith.
O, cześć Tiffany. W sumie możesz z nią porozmawiać. Ty tam chyba jakoś z nią dużo nie rozmawiałeś. A, w ogóle jej nie znasz. To może z nią się poznaj. Mówiłam coś na temat, że nie chcę wydawać zbyt dużo pieniędzy. Nie do końca mi to wyszło, <laughs> ale bo nie kupiłam jakby wszystkiego. W sensie trochę kupiłam i tak chcę większość rzeczy zmienić, bo widziałam podczas tam oglądania tych rzeczy, że no jestem trochę w zapasie, jakby są podwójne rzeczy i chcę sprawdzić, jakie rzeczy oni dokładnie noszą. Na pewno tu kupiłam strój na dzień do ciebie taki. Co prawda jest jeszcze lato, ale trudno. Tak, dobra, to ten. I co kupiłam tutaj Brittany, to kupiłam jej dwuczęściowy. Spodnie i taka bluzeczka na rączkach, jako że jeszcze jest właśnie lato, to na razie niech w tym sobie pomyka. Strój wizytowy i tu masz 4 chyba przyniosła właśnie jeszcze z domu, z mieszkania w sumie, z dziewczynami. Muszę wam powiedzieć, że oni bardzo słodko razem wyglądają. No, w sumie mu się pragnienie niedługo spełni. Tak, bo ty idziesz niedługo do pracy i to w sumie dwa pragnienia. Chciałbyś się jeszcze nauczyć jakiegoś punktu charyzmy. I no nie wiem, czy to jest... Nawet nie macie lustra. A dobra, niech będzie niebieskie, będzie ci pasowało i tak to zaraz sprzedam, bo ty akurat nic nie zabierasz. Może się nauczysz. Widzę, że jeszcze Jane tutaj nie ma swojej pracy. A, o, akurat idzie gazeta. O, nauczyłeś się. To teraz możesz spadać. <laughs> No, jest kariera naukowca. To do Jane w sumie by pasowało. To Jane. Proszę. Tak. Tak. Ok. <laughs> No i na którą masz? A dzisiaj masz akurat wolne. Nie brakuje ci zabawy. Pokaż, jak tym z twoim hobby. Majsterkowanie. Jej. A jak twoja znajomość tutaj z Tiffany? Nie znacie się? To porozmawiajcie sobie. No ja chcę, żebyś ty się z nią zaprzyjaźniła, no. Możesz porozmawiać? Do brzucha? O, ta się nie zgodziła.
Minchalogo.
Może się na łapki zgodzi, bo przede wszystkim o łapki mi chodzi, bo to najwięcej zabawy daje.
Shawa, Solani.
No i chcę koteczka.
Think of love, no.
Wiesz ty co? Dobra, trochę ci podrosła ta zabawa, bo w końcu dałem im, żeby porzucały piłką po prostu. Bo ta się nie chciała zgodzić na łapeczki. Smuteczek. O, ty masz trzeci level już. Nieźle, nieźle. Chcesz się znowu charyzmy pouczyć. Czy ty też dostaniesz awans? Wypuść te... O tak, też dostała awans. No was już na dużo stać. W sumie tak teraz myślę, no bo Kevin nie weźmie ze sobą raczej tutaj rzeczy. Ani łóżka, ani lustra, bo to będzie miał, ale pieniądze jakieś ze sobą na pewno przyniesie i o nie, Castor jest chory. <laughs> A ja mam moda teraz, który jakby z grypy szybciej można dostać tego zapalenia płuc.
Platical
Niedobrze. Weź sobie kąpiel z bąbelkami.
Wolfenier. Plignap. Abla Das Propin.
I wiecie co, bo mi się już nie chce iść generalnie na parcelę publiczną. I jakoś im tutaj kupię te ciuchy. <laughs> Mogę albo przez to, zobaczę, ile to pieniędzy zabiera, albo przez wieszak. I chyba ten wieszak jest normalnie tak jak w sklepie, także normalnie odejmuje pieniądze tak prawilnie.
Brush Takatone. Oplaka.
Zaraz zobaczymy. O, ty już się naczytałaś. To tutaj kup jakiś nowy strój. Zobaczymy, ile to zabiera. 94 za jedną rzecz. No to nie. A
After the method. Leno Volcano. Play. Whoa.
to zabiera, no prawilnie za jedną rzecz 200 simoleonów. <clears throat> Wow, i chrypki już dostałam. Ech. Czy to już jest w sumie dyskryminacja, że tu jest zawsze chuda modelka, chociaż Jane i Kevin są puszyściejsi, <laughs> pulchniejsi. Nie mogę powiedzieć, że oni są strasznie otyli czy coś takiego, no bo w Simsach jednak te typy sylwetki są bardzo takie umowne. Według mnie ta sylwetka, która ma wskazywać na to, że ktoś jest otyły bądź gruby, jakkolwiek tego nie nazwiemy, to wcale nie jest to prawda. <laughs> Po prostu to tak trochę jakby, no taki trochę inny typ sylwetki, nie wiem, takie tutaj jest w sumie taka No nie jabłko bardziej, ale gruszka, coś takiego, chociaż gruszki mają też mniejsze piersi, a to jest tak bardzo zrównoważone, tylko po prostu, no, pełniejsze, bym powiedziała. Ale że to jest, nie wiem, jakieś takie, taka skrajność, jak można na przykład to zbudować w Sims 4 bądź w trójce chociażby, no to nie.
Funir. Ablanebu.
Dobra, kupiłam jak na razie tylko ubranie codzienne.
Winikalam.
O, akurat. A, to już od razu tutaj wyskakuje. I Jane kupiłam coś takiego. Aha, bo sprawdzałam już to wcześniej. Jane kupiłam coś takiego. Myślę, że w tym bardzo ładnie myślałam, że w tym będzie bardzo ładnie wyglądała i się w sumie nie myliłam, bo mi się podoba.
Oh, Shibli.
To już nie mogę ci, to już mogę ci to skasować. Kupiłam również tutaj chłopakom,
Flynn.
mężczyznom, facetom. <laughs> Niech mają. Muszę jeszcze to dokładnie policzyć. Kevin no trochę tak sporo zarobił. Zobaczymy jeszcze jak... Aha, bo rachunków już nie będzie. To myślę, że gdzieś to sobie zanotuję, bo też sprawdzę.
Felfla. Shibli. Seflama.
No dzisiaj na pewno przyniósł koło 1500.
Evasas.
Matko, zrób mu tą...
Ika.
Bądź kochaną dziewczyną. <laughs> W sumie nie jesteście do końca jakby parą, ale kochasz go, to mu zrób.
Oplaka. Shibli. Flynn.
A ty się też możesz... Tu chyba nie do końca, jak teraz patrzę, są dobrze ustawione pory roku, bo tu jest 2 dni do końca lata, a tam było na pewno więcej u Sanjaya i Brit. No i mu już tu bardziej właśnie kupiłam jakiś taki sweter, coś takiego.
Felfla.
U mnie to chyba nie gra już roli, ja wyrosłam z tego, żeby przebierać simów na porę roku. Pewnie Castor już nigdy nie zmieni tego <laughs> swetra. To zjedzcie sobie prowizorycznie wszyscy tą zupkę. No nie, no znowu jest chory, no dlaczego?
Wasabi.
To weź jej tam dzisiaj nie cało i idź już spać. Heather, kiedy ścięłaś włosy? Czy wy dzisiaj wszyscy macie wolne? Pogłupieliście? Nie ma tak dobrze. O, ty przynajmniej pracujesz. Jedna porządna. A Kevinowi kupiłam taki strój dwuczęściowy. Zobaczymy jak ta... No, <laughs> koszula pięknie leży.
I tak, od razu chciałam kupić... Chociaż ty masz granatowe oczy. Nie pomyślałam o tym. Dobra, to <laughs> może kupię trochę inną koszulę, inny kolor. Mi się to zawsze będzie gryzło. No i jeszcze resztę dokupię. Was akurat stać. I w sumie nie będę się musiała przejmować pieniędzmi, bo jak kupisz tutaj rzeczy, to nie będę musiała później kombinować. <laughs> Kupiłam jeszcze jedną koszulę, ale jej tu nie ma. Kupiłam też takie polo. Znaczy, no to tak, to jest polo akurat. I taką koszulę, ale no nie wiem, właśnie ta koszula tak nie do końca i dam mu po prostu te polo. Dobrze, pokupowałam już wszystkie ubrania, jakie mogłam. Kevinowi zmieniałam na bieżąco, bo na tym wieszaku, jeśli się kupi z jakiejś kategorii ubranie, to od razu wyskakuje okienko do zaprojektowania, w sensie do zaplanowania danego stroju. I Kevinowi zmieniałam na bieżąco i teraz na swoje wesele slash ślub, bądź ślub slash wesele będzie miał taki garnitur z muszką granatowy. Myślę, żeby nie zrobić tutaj jeszcze trochę małego przemeblowania, ale nie ma chyba na to aż tyle środków. Wieszak mogę jedynie sprzedać, bo na razie się nie przyda. No i mogę jeszcze dokupić to lustro do łazienki. Myślałam, żeby nie kupić jakiegoś komputera też do szukania tej pracy, bo nie było żadnej. Zostaje wam oczywiście 111 simoleonów. Na razie robi te rękawice kuchenne. No ale może ty coś zarobisz dzisiaj. To w sumie póki masz czas, to później możesz pozmieniać sobie stroje i od razu pokażę, jakie ma. Jane kupiłam taką sukienkę, ale zaraz zauważyłam, że ma też taką w wyposażeniu, ale myślę, że dam jej tą. Ona bardzo lubi kolor różowy, z tego co zauważyłam. W sensie sama sobie tak zaplanowała wszystkie, znaczy może nie o tyle zaplanowała, ale gdzieś ten różowy się przemijał w jej strojach, jak stała się dorosłą, także dla mnie jest to interpretacja, że po prostu bardzo lubię ten kolor. Ja szczerze powiedziawszy trochę mniej. <laughs> To jest takie i jeszcze bardziej różowe, no ten już się za bardzo rzuca w oczy. Jeszcze takie delikatne różowe, jakiś pudrowy róż albo brudny róż, o właśnie coś takiego jak tu, to jeszcze tak, ale inne, takie bardzo krzykliwe, nie do końca. No ale Jane, znaczy Jane, no Jane, <laughs> dobrze mówię, Jane się podoba, w sumie ja to tak interpretuję tylko, więc będzie taki miał. Myślę teraz tylko jakiś strój kąpielowy, to nie podoba mi się tak krzykliwe, chyba zostanie przy tym, co miała. Jeśli chodzi o bieliznę, to ta bielizna jest ładna, sama bielizna w sobie, ale przeszkadzają mi te buty. Uch.
No i jeszcze na ubranie wierzchnie to taki strój jej kupiłam. W sumie mogłaby chodzić z tym golfie, ale chciałabym mieć różnorodność. <laughs> Poszukaj tutaj jeszcze pracy. Wywiad nie, rozrywka nie, paranormalna nie, wojsko nie, w sensie armia i sport nie. Także nie ma. O, i zdobył? Zdobył? Zdobył! <laughs> Wow, mój zapłon. Tak, zdobył brązową rangę. Może teraz robić jeszcze inne rzeczy. Co jeszcze możesz robić? Możesz robić misia, zasłonę i szeroką zasłonę. Dobrze, zasłużyłeś sobie na pizzę. O, Jane przybyła. I dostała awans. Wow, gratulacje. Stać było ich tylko na rowerek, ale trudno, najwyżej będą napastowywać. Napastowywać? Co? <laughs> Napastować ten rowerek. Dlaczego to jest jeszcze Brittany? Nie do końca <laughs> rozumiem. Ale trudno. Pokażę wam jeszcze, jakie tutaj Castor rzeczy, znaczy Castorowi rzeczy kupiłam. I dopiero teraz mi się przypomniało, że on jeszcze ich nie ma. <laughs> Także muszę mu to naszykować. To był sportowy. Jeszcze wcześniej był strój wizytowy. Nie, teraz jest wizytowy. To było... <laughs> O, mój, dałam mu na codzienne. Nie, nie, nie. To muszę to od razu zmienić. Myślałam, że wizytowy. I tak, to jest piżama. Strój kąpielowy to był, teraz jest bielizna i ubranie wierzchnie. No i teraz muszę mu zmienić z powrotem na te dzienne. O, to. Tak. Chciałam tutaj jeszcze rutynowe, coturowe <laughs> barabara, ale Castor jest tak zmęczony, że musimy to przełożyć na następny odcinek. No cóż, dograliśmy 2 dni. Teraz jest wszystko ok. W następnym odcinku nie wiem, kim zagram. Raczej jeszcze tutaj nie Tiffany i Heather oraz w sumie Kevinem, bo to za dużo czasu zajmuje. Już wytłumaczyłam dlaczego.
No i w tym odcinku to na pewno by było już wszystko. Tak. Ja tutaj oczywiście dogram całą noc i zobaczymy się dopiero rano, już raczej bez Kevina. A raczej na pewno bez Kevina. Jak z funduszami to się zobaczy. I co? Z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się. No i cześć!